Siemanko, już dziś, moi drodzy. Dziś robimy Piterowice tak jak zawsze, czyli nowy świat. Czyli to jest nasz pierwsza seria z... Może nie pierwsza, kilka już była. I to jest e, Piterowice, taka sama nazwa, ale na pewno inny świat. E, wy za ten czas pamiętajcie, żeby subskrybować ten, ten e, kanał i pamiętajcie, żeby lajkować. A my klikamy teraz create i teraz tutaj się robi nasz świat. E, wy i widziałem, że pod ostatnim odcinkiem a zbiliście dwadzieścia sześć wyświetleń. E, mam nadzieję, że teraz tutaj będzie sto wyświetleń na tym filmie. I widziałem, że ktoś wbił suba na koło. Bardzo dziękuję, jeśli to byłeś ty. Dobra, my sobie tutaj poczekamy. O, już się nam loguje trochę. Tutaj mamy jakieś tło, to jest... Hmm, to jest jakieś drzewka. Mm, I też jakieś wioska. I tam jakieś góry są. Nie wiem, to chyba jakiś cheat. I tam jakaś owca. Tam bardzo daleko. I już mamy prawie... I już zaczynamy. Uuu! Całkiem dobry biom nas zrepspiło. Dobra, może tutaj gdzieś zbudujemy domek czy coś, ale pamiętam, że, ale pamiętajcie, chyba zawsze na starcie zbierać drewienko, już zawsze. Jak chcecie robić speedrun, to po prostu nie zbierajcie drewna, tylko jakiś randomowy seed. Ale ja nie robię seeda, ja robię normalny world. Dobra, więc teraz sobie skraftujemy drewienko i to patyki, teraz kolejne drewienko i crafting. I teraz sobie postawimy o tu o crafting. Ej, przyjdzie. I teraz sobie to zrobimy kilof, jak na starcie to jak zawsze. I teraz się kopiemy w dół. Dobra, ja wezmę kolejny na przypadek dirt. O, dobra. O, jest stone, dobra. Więc teraz kopiemy, a potrzebujemy dwadzieścia pięć stone'ów. Więc my kopiemy. Ej, za ten czas jak ja kopię, pamiętajcie, żeby jest teraz klikać subskrypcję, bo lecimy po aż dziesięć subów. Jeszcze jeden subskrypcja nam została, więc pamiętajcie, żeby kliknąć trzeba te, tego suba, bo lecimy po dziesięć subskrypcji, tak? I pamiętajcie, żeby też pooglądać go samego końca.
Pamiętajcie, laj, chyba lajkować ten film. E, ja sobie już skopię. Dobra, już jesteśmy blisko. Jest to ostatni stone. I mamy, teraz się podbudujemy, gdzie to jest. Tu. Dobra, cyk, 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 cyk. Jesteśmy. E, teraz sobie zbudujemy sikierę. I więcej drewna na pewno. I teraz to. Siekierę już mamy teraz kilof i miecz. Jak widzicie tutaj o, jest nowy dodany spear, ale ja warto do nie kupować, nie kupować, bo jest, bo miecz jest lepszy, bo to tak, bo to można, patrzcie, to, bo mieczem można szybko uderzać. E, tym tak o, na jeden hit poczekasz, jeden hit i musisz poczekać. Ja myślę, że nie warto po prostu robić tego speara, bo nie jest dobry. I teraz sobie zrobię dwa piecyki. I lecimy szukać różnych rzeczy. I owca na noc, jakby było ten ciemno. Zabijemy ją. Dobra, teraz idziemy. Może w tamtym kierunku? O, świnka. O, ej, kolejne dwa owce. Będziemy mieć na łóżko. Lo, to, to. Dobra, teraz zabijemy te owce. Cyk. No, mamy jedną, może jeszcze drugą. Cyk. No, dobra. I mamy ją. I teraz tu chyba widzę, że jest pros- bardziej prosty biom. I tam widzę z daleka, że jest węgiel i jakaś jaskinka. Tylko chętnie pójdziemy, może będzie żelazo. Ale widzę, że nie ma. Ale węgiel to ja chętnie pozbieram na pochodnie albo na tam inne rzeczy. I tu nic nie ma. I tylko jeden węgiel, no go słabo trochę. I ale tutaj pójdziemy sobie. Dobra, czyli nic nie ma. Teraz. O, kolejne jedzonko. Chodź tu. O! Ej ty! Fajny resp. Kurde. Ej, to jest taki sam kolor, tak jak to. Dobra, chodźmy pozbierać może troszkę drewienka. Dobra, pozbieramy drewienka. I może użyjemy go, to go naszego domku, czy coś takiego, nie wiem. Dobra, już pozbieramy. O, ej, gdzie moja siekiera? I tu, ile mamy?
Mamy siedem, dobra. Teraz jeszcze zetniemy troszkę, o tu, o. Jeszcze. Dobra, i idziemy. Czyli teraz mamy raz dziewięć. I tu jakieś drzewka i dynie. I oczywiście weźmiemy sobie troszkę dyń, bo niedługo będzie oczywiście Halloween i i, i pamiętajcie, żeby oglądać e, szybkie odcinki, bo może będzie taki odcinek z udekorowania szybko dyniami. Ej, więc wy warto wbijać na mój kanał codziennie, ale jak coś, to czasem nie będą codziennie filmy, bo nie wiem czego. I dobra, teraz tu mamy jakąś jaskinkę, widzę. Dobra, czyli tu jest jaskio. Ale głęboko. Idziemy? Eee, no, nie wiem. Ja bym nie chciał iść. E, pozbieram trochę tutaj drewno, bo widzę, że mam tylko dziewięć. E, przyda, przydało się na wszelki wypadek, jakby było bardzo mało. Więc ja sobie pozbieram i mamy. Teraz może pójdziemy szukać jakiejś wioski. Może akurat będziemy mieć farta i się nam uda znaleźć. U, tu jest tepne jaskinie. Ej, to jest w ogóle mega dobry bio, było, e, biom na jaskinię. I tutaj widzę, że mamy węgiel, no to ja chętnie wezmę, bo kto wie, czy nam się przyda, czy nie przyda. Ale ja, o nie, myślę, że spadnę, bo tu jest gravel. Dobra. Teraz mamy gravel. O, myślę, że spadnę gdzieś. Dobra. Idziemy tutaj nie, bo tu są... O nie, tam zombiak jest. Iść tam? Chyba nie, bo już mnie gonią. E, dobra, tu wszędzie są góry. Chodźmy się pospinać. Ej, no, idziemy się... Chodźmy się pośminać, pospinać na Mount Everest. Gdzie tu Mount Everest są? Dobra. Gdzie to? Rusza się słońce. Myślę, że się... Ej. O nie, musimy zjeść. Mm, dobra, postawię te dwa piecyki. Ej, to rozdzielę na piątkę i tu na piątkę, o nie, tu na piątkę i ugotuję to, bo tego mamy więcej. I to ugotuję i to ugotuję. I za ten czas zrobimy łóżko.
Dobra, crafting. I łóżko. O nie, nie tak. Tu. Teraz tu. I mamy łóżeczko. Oczywiście sobie pozbieramy jakieś kolorki, chyba nie było tak smutno, biało. Chyba na przykład jakiś czerwony, czy niebieski, czy nie wiem jaki. Więc ja sobie pozbieram i chciałbym iść szybciej, ale mi się tam jeszcze jedzonko gotuje. Trzy. O, niebieski, mój ulubiony kolor. Dobra, teraz idziemy udekorować nasze łóżeczko. Ej, mi się wydaje, że chyba można tak o zepsykolorować. Czekajcie, przetestuję. Przecież lagi dziwne bardzo było. Dobra, czyli można tak o chyba też. Nie, nie można. E, można tak o chyba też. E, gdzie nasze łóżko? Dobra, ale na pewno można o tak o, wiedziałem. Ej, już noc powoli jest. Dobra, cyk, cyk, węgiel to ja chętnie zabiorę. Przyda nam się. I widzę, że jest noc, już się zbliża. Dobra, więc ja jeszcze to pozbieram i już idziemy spać. Dobra, więc o nie, muszę się jeść jedzonko. E, tu, nie tu. To nam nie potrzeba. To sobie wyrzucimy i pójdźmy spać. Spać. Dobra, już chyba można spać. Dobra, jeszcze nie, jeszcze chwilka i można już spać. Elo. Dobra. Więc mamy już pierwszy dzień. Więc mamy już pierwszy dzień. Teraz... Ej, czego nie możemy? A nie zjadłem. Dobra, i idziemy na przygody. Dobra, więc mamy już pierwszy dzień. Tylko to jest już dobrze. I tutaj widzę, że jest taki biom, że może być żelaza. I to pełno... O! Ej, mamy portal! Ej, w ogóle tak dziwnie, bo tak zawsze na odcinkach z Minecrafta muszę mieć portal. Jak robię survivala. Dobra. Więc pozbieramy węgiel. Nie ma węgiela. Teraz chodźmy może tam. Pozbierajmy to troszkę.
Żeby mieć achievement i magmę też może. A co tam? I też to postawię tu, magmę tu. I teraz otwórzmy skrzynkę. Może coś my... Ej. Kurde. Muszę to zniszczyć. O, tu jest. O nie, lawa. Dobra. Uuu, ej, to jest już dobre bardzo. Tak powiem. I możemy zrobić żelazo. Bo jak, jak nie wiedzieliście, że te bryłki warto zbierać, bo tak o, możecie zrobić żelazo po prostu. I macie żelazo. Dobra, teraz sobie to. Ile jest rzeczy w ogóle z żelaza. O nie, i chyba tutaj już nie przyjdziemy. Chodźmy tu. Może coś będzie. I tu widzę, że jest jakiś cave'ik. Może pójdziemy. O, jest. Może pójdziemy. Chodźmy. Yy, nie, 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 ja się boję. Dobra, bo jestem, zginiemy mnie tam. Ja, jakie to są seed? O, dwieście sześćdziesiąt siedem bloków. Dobra, teraz chodźmy tu i sobie przekręcimy. I teraz chodźmy pod górkę. Może będzie coś fajnego, może będzie wioska, cokolwiek. Ale ja bym chciał bardziej wioskę niż coś innego. Więc chodźmy tam jak najszybciej, bo ja bym chciał już w dwóch dniach, w już w dwóch dniach bym już chciał bardzo wios- wioskę. Więc mam nadzieję, że znajdziemy. I tak jak mówiłem, jest! Mamy wioskę! Tak myślałem, żeby coś tam iść tamtędy. Nie wiem. Yy, ale chociaż mamy wioskę, dobre. Jestem na tej kurze jaskini, o, jestem blisko jaskini. Tam jest, ej, mamy ten jeszcze. Ten domek dobry. Dobra. Mm, o nie. Siema. Dobra, ja tutaj już stawię spawn pointa. Ile emeraldów! I jeszcze mamy to! Co to robi? Ej! Fajne! Ty!
Jakie fajne! Elo! Mega to jest. Mamy chociaż więcej miejsca w ekwipunku. Jak się je kraftuje? Czekajcie, bo patrzę na crafting. Ej! Łatwo bardzo. Może, może skraftujemy kiedyś, nie wiem. I ja... O nie! Jest golem rozwalony, rozwalony? Nie. Dobra, ja sobie nastawię spawn pointa. Dobra, dziś robimy po prostu przesuku. A, bym zginął. Dobra, teraz idziemy może tu, bo tam widziałem, że był też kowal. E, tam. E, więc ja idę tutaj. O, o, gdzie? Dobra. I mamy kolejny! Taci. Mega dobre to jest. Bardzo. I sobie dajmy patyki. Magmę, węgiel. To, to, to i to. I stejka jednego i kamienie. I łóżko to nie. Crafting nie. To... O nie. Ej, tego chyba nie można dawać. Tych. Dziwne. Ale dobra, dajmy... Mm, to dostawmy i to tam dajmy. I to tyle chyba. Teraz chodźmy po siano. Tylko sobie skraftuję. Mamy... To potrzebujemy. To potrzebuję. E, to jeszcze mamy tu. Potrzebuję patyki. Nie, nie mamy. E, przepraszam. Ja tylko na odwiedziny tu przyszłem. To nie ja wcale, jak coś, jak macie kamery. I teraz sobie skraftujemy patyki i... Gdzie patyki? O, tu jest. Dobra, i mamy patyki. Teraz sobie skraftujemy szybką motykę. I teraz to szybko zniszczymy motyką. Więc już mamy. Jeszcze kilka nam tu dostało. Cyk. O, ej. Dobra, teraz. Uu, teraz tutaj wodą. Ej, ty, czego tam nie było wody? Eee, tyle. Teraz ja się boję bardzo, że zginę. O, i kolejny. O nie, nie mogę biegać, muszę zjeść. Dobra, zjadłem sobie to, teraz pozbieramy więcej, żeby mieć na zapas dużo, na dużo jedzenia. Teraz tam gdzieś widziałem, że był kowal.
Tam jest, widzę. Dobra, tu teraz pójdziemy. Tu. Dobra. Ja wezmę piecyki. O, węgiel wezmę. Trzy, trzy, trzy. Jeszcze dwa, nie, jeszcze dwa, cztery. I mamy. Dobra, piecyk wezmę. Poproszę. Dobra, teraz... Dobra, ja zamykam oczy. Jest! Jakie dobre! Mamy złoto! Jeszcze tu dobre rzeczy są. Jeszcze mamy spira. Ja wezmę oba spiry. Dobra, ale nie. Nie, naprawdę. Nigdy nie miałem takiego. Ej, ty, halo, coś dzieje? Ty, nie mogę nic klikać. Zlagowało mi się. O, jest. Ej. Ty, nie mogę. Dawaj. No, dawaj, szybciej. Dobra, już możemy? Nie. Eee, halo? To nie. Po prostu muszę wyjść. Halo. O, jest. Działa. O, ale, dobra. Teraz to, halo. Czego ja nie mogę zabrać? Ej, no. Klikam klawiaturę i nie działa. O, jest! O, jest, elo. Dobra, to... Nie, ej, nie to. Dobra, to tu, to wezmę spear. To jeszcze, jeszcze złoto, może się przyda. I to wymienię na patyki. I to będzie tu. Teraz idziemy. Ej, co to jest? Myślałem, że jakieś dziwne coś tam jest. Ty na co? Gdzie mi razy się patrzy. Jak tam, dobre? Dobrze tam prawie idą? Dobrze. Tak jak widzieliście, tak jak wam mówiłem, bo to jest tak daleko, musicie czekać chwilę. A jak koło was jeszcze creeper wybuchnie, no to... Ej, to jest... To mi trochę przypomina... To jest Iron Spear. To bardzo przypomina go tego. Go... I też nie można tym otwierać drzwi. Nic nie ma ciekawego. Okej.
Dobra, i tutaj postawię łóżko. I jak na dziś mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Pamiętajcie, żeby dostawić subskrypcję pod tym kanałem i oglądać go samego końca filmy i chyba codziennie straszać filmy, czy są oczywiście. Pamiętajcie, żeby dostać też lajka w górę, nie w, nie na dół, tylko w górę. Polecimy po dziesięć lajków i dziesięć subskrypcji, więc ja mam nadzieję, że ten film Wam się jak najbardziej podobał, a ja sobie pójdę spać już za kilka sekund, więc pójdę sobie teraz spać. E, ja mam nadzieję, że ten film się Wam mega bardzo podobał. Pa, pa!